Dzień dobry, dzień dobry. Czego nie wiesz, a masz usłyszeć? Jakie są dzisiaj wiadomości od kart? Karta siódemka buław. Jeżeli Ci na czymś zależy, to walcz o to do samego końca. Siódemka buław jest kartą, która mówi o tym, walcz w swojej walce o siebie i prę do przodu. A karta dwójka kielichów, ważne spotkanie, ale możesz też spotkać osobę, z którą Ci będzie dobrze. Karta cesarza, weźmiesz życie w swoje ręce i będziesz nad nim panować, ale też są to ważne decyzje zawodowe, są przed Tobą. A no i karta czwórki buław, dzięki czemu też ugruntujesz sobie pozycję zawodową, ale także emocjonalną. A dzięki temu wszystko to, co tworzysz, ma szansę wzrastać. Masz szansę to pomnażać. Zatem wsłuchaj się w informacje, twórz tę piękną rzeczywistość. Magicznego czasu Wam życzę.